Gramy tylko snajperką w Rivals. Dobra, to zaczniemy sobie takie 1 na 1. Wybierzemy sobie może skrzyżowanie dróg. Nie wiem. Może tak. Nie, tylko snajperką gramy, a inne bronie będą losowe. Od kilku miesięcy nie nagrywałem filmu, więc może wrócę. No, być może. Pierwszy odcinek z Rivals. Dajcie znać, co myślicie o tej nowej aktualizacji, w której nie można pisać. Znowu duel nie anulowany. Co to jest? Widzicie to? Duel anulowany. Nie tak w ogóle już mam już mam trochę zrobionego tego coś tam pasa, nie wiem. A 31 lub 30, no 30 lutego będzie usunięta Alena. Trochę szkoda, ale trochę nie, tak średnio. Dobra, pierwsza runda. Typ ma 119 level. Skrzyżowanie dróg. Nie no, Alena. Dobra, bierzemy sobie. Zapomniałem, losowe, wszystko losowe. Tylko snajperka. Dobra, dobra. Hita. Esunia. Pierwszy punkt zrobiony. Jakby co oglądam na telefonie, więc ja mam trochę łatwiej, bo mam takie automatyczne strzelanie. Ale za niedługo będę na komputerze grał, tylko nie chciało mi się włączać. Do może do mnie coś. Dobra, niech pokażę głowę. Goat! Jest! 2-0. No, lecimy. No, dobra, dobra. No, pokaż się, pokaż. No, no widziałem cię, no pokaż się. Prawie. No. Kurde. Dobra, za 50. Nie. Dobra, dobra. Co jest?
Jestem nubkiem, mam 72 level. Bo tak od paru miesięcy nie grałem w Rivals. Ale tak od 13 stycznia chyba tak wróciłem, tak nie pamiętam, ale jakoś w styczniu. Odbił strzała. Odbił strzała. Kataną. Gdzie on jest? Jest! Jest! 4-0. Mamy to. To jest mój skinek. Znaczy skin nie mam. Skina nie mam do snajperki. Ale to te opakowanie takie. On też gra na snajperkę. Nie! Odbił to. Najgorzej. Dobra. Lecimy. Lecimy. Ciekawe, ciekawe. Czy się pokaże? Czy się pokaże? Czy się pokaże? Dobra, dobra. Spróbuję go teraz bez celownika. Bez tego celownika spróbuję go teraz zniszczyć. Dobra. No nie, nie dam rady chyba. Nie dam rady. Nie. Nie dam rady. Nie dam rady. Muszę celownika. Bo bez celownika nie dam rady. Dobra. Trudno. Teraz gramy z celownikiem normalnie. Ale mam mało pingu. No gdzie on jest? Dobra, dobra. Tam, tam, tam. Jest! Jak? Jakiego? Co? Łatwiutko. Dobra. Teraz no, sobie odbiorę nagrodę. O, ticket. Ile już mam tych ticketów w ogóle? 7. Za niedługo będę sobie kupiła Skin Case 3, bo mi się podoba tą snajperka. Ta snajperka mi się podoba bardzo. I jeszcze jedna broń mi się podoba. I to jest chyba... No, to jest to. I jeszcze jedną lubię. No, znaczy podoba mi się. Ten Airhorn mi się podoba.
No i to wszystko chyba. Ale jeszcze bym chciał mieć ten karambit. Ten karambit bym jeszcze chciał. I jeszcze ten pistolet. Ten pistolet taki w lękach. Nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra sobie. Albo sobie zrobimy opening trochę. I gramy. Nie przedłużamy. Tylko sobie otworzę to. No to jest słabo. No to też tak słabo. No ale potem sobie to wybiorę. Gramy runda. Tu. O co chodzi z tą grą z lustrem? Nie wiem, o co chodzi. Ale na pewno powiem wam, że za niedługo będzie odcinek, że gramy tą kostką LNG. Może teraz sobie wybierzemy. Może teraz sobie zagramy w budowę. Jak się znajdzie ten gracz. Halo. Duel anulowany. Halo, ja tu czekam na grę. Nie chcę przedłużać filmu. O, tak. Znaleziony bonus. Dzięki temu kodowi dostaniecie klucze za darmo. O, raczej był ten kod bonus. Kolejny las. Nie. No ciekawe, co to jest za pomieszczenie. I jeszcze ciekawe, kiedy będzie nowy update. No. Dobra, gramy mecza? Gramy... Jakiego mecza? Znaczy, nie wiem, jak to powiedzieć. Lunda? No, Lunda. Teleportujesz się, typie? Dobra, gramy. Albo dalej to skrzyżowanie dróg gramy. Albo losowy gramy. Znowu Alena. Nie. Znowu to. Koszmar.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Gdzie? Pokaż się. O, ziomek ma 96 level, więc fajnie. 50, 50 i 150. Gold. Tu, tu, tu. Pędzel. Dobra, i gramy. Pokaż się. Pokażesz się? O, dziękuję. Idź tamtędy. I on zaraz się tutaj pokaże chyba. Albo? Gdzie on się schował? No, no, no. Chodź tu. No. No jest! Pał, pał, pał. No dobra. Gramy, gramy. Może teraz podejdziemy go odtąd. Uuu, ale dostał. Co się stało? Idziemy. On mi zero. Zero damage zadał. Co jest? U mnie ani jeden las nie szczelił. No sobie zobaczcie. Zero. Myślałem, że on chociaż mi zada jeden. Ale co? Damy kolejną rundę. No, no, no. Dawaj. Sorry, że tak mało gadam, ale nie wiem. Po prostu nie chce mi się gadać.
Zajmij się Alfeuszem. Odzyskaj Efemykron.
Ja po prostu się skupiam na grze.
Płyniemy, Nereuszu.
No i znowu to samo. Co tu się stanęło? Już. Tutaj kolejny kod LBLucz na full free skin case. Za darmo skin case'a.
Od dawna chciałam to zrobić.
Już chyba czwarty raz anulowano duel. Więc słabo. Miałem prawie wszystko. O, kolejny kod. Boost. Ci kody już są w tym odcinku. Miałem prawie wszystkie bronie zwykłe, ale prawie. Bo wszystkich nie mam zwykłych. A pierwszą broń, jaką będę kupiła legendarną, to mi się wydaje, że to będzie może ten granatnik. Trzeci raz. Miałam pecha jakiegoś. Miałam jakiegoś pecha chyba do tego. Do tej mapy. Przeklęty jestem. Typ ma 20 level. Co, chłopie, chcesz? Au. Co jest? Ale to jeszcze się nie odświeżyło, bo ja mu teraz zadałem 150. No nie! Typ ma 20 level. Jak ja z nim przegram, no to będzie wstyd. Dobra, teraz po prostu będę tutaj stał. Dobra, kurde. No pokaż to. No kurde! Typie, jak on taki mocny? Nie, nie. Czemu? Czemu za kula z gościem, który ma 20 level? Czemu? Ja nie chciałem. Co ja złego zrobiłem? Co ja zrobiłem złego? Mamy z pięści. Co ja złego zrobiłem? Pomocy. Pomocy, co ja złego zrobiłem? Ja nie chciałem. Ja nie chciałem. Ja nie chciałem. Ja na serio nie chciałem. O, siema. Pał. Ja przepraszam, ale ja nie chciałem. Ale 2-3 już mamy. Dołu. Nie. Jak? Jak? I chyba w następnym odcinku gram na komputerze.
Teraz to bym grał tak ogólnie na komputerze, tylko jestem... Po prostu nie chce mi się włączać. No, nagramy. Nie, moja pasa, ile kosztuje odnowienie? 5 kluczy, ja sobie zbieram na... Ja zbieram na ten plecak, który kosztuje 35 kluczy. Przegraliśmy. Ja się przegrałem. Szukamy kolejną rundę i to będzie chyba ostatnia runda. Jeśli będzie Alena, no to <laughs> chyba będzie 4 pod rząd lub 3. Ja się już mylę. Proszę. Ja chcę teraz skrzyżowanie dróg. O, nie było teraz tego duela, że nieprawidłowy. Proszę, proszę, skrzyżowanie dróg. Jest! Ziomek chce też na skrzyżowanie dróg. Pierwszy raz skrzyżowanie dróg. Tak. Tak. Mi się wydaje, że to chyba jest idealna mapa pod snajperkę. To mi się tak wydaje, moim zdaniem. Każdy ma inne zdanie. Gdzie go widziałem? Gdzie on jest? Halo? Proszę pana? Gdzie pan jest? 58 level, okej. Proszę pana. Gdzie pan?
I coś nam idzie. Tak, bo nie od tego są rycerze.
Czy ja go nie widzę?
Patrzcie!
Jeśli go widzicie, piszcie w komentarzach. O, teraz go widzę. Uuu, jakiego dostał hitota. Dobra, kolejna runda wystartowała. Jeśli użyłem... Co jest? Dwa razy walnąłem go w głowę. Strzeliłem. Tam będzie? Czy... No, wychyl się.
Jak już znajdę prawdziwą Lemurię, znajdę też kontrolującą.
Halo?
Tak, tak, tak. Chodź. Chodź. Tak. Prawie. Nie ma, nie ma. Od boku. Gdzie? Chłop. Co się ukrył? Chowanego gramy czy w Rivalsy? Bo nie wiem. Gdzie jesteś? Nie, jestem chyba ślepy.
Potomkami królów.
Halo, gdzie jesteś?
Wcale nie czuję się królem.
Cóż, kolejne zadanie nie wymaga szlachetnej krwi, ale musicie być
Halo? Hej, hej, hej! Siema, siema.
Tak, we wszyscy.
O kurde. Dobry ziomek. Ale mocny jest. Jesteś tu? Nie ma.
Piszesz się na to?
Ja zawsze jak gram tak zwykle, no to... Jak? Powiedzcie mi jak? Ostatnią rundę muszę wygrać. Jak? Ja zawsze dokończę co gadałem. Ja zawsze tam, gdzie przed chwilą stoję, to ja zawsze stoję tam z tarczą.
Wersja polska SDI Media Polska na zlecenie TVP ABC. Reżyseria
Ziomek? No nie! Proszę! Jak chcę to wygrać? Proszę! Subskrybuj kanał, żeby było więcej filmów lub było daily. Halo, halo. Nienawidzę cię. 50. Trampolina. Dawaj. 50. Tak, ładuj. Nie! Przepraszam, widzowie. No ale niestety muszę was żegnać. Elo, elo, papa.
Zwłaszcza, że przeszłość nie daje